Czy coś się stało? Jak masz na imię? Marlena. Bardzo cię proszę, szybko dzwoń po pogotowie.
Tym razem pogotowie nie będzie potrzebne. Ta kobieta doskonale wie, co robić w takich wypadkach, a tu na szczęście o wypadku nie ma mowy. To tylko pokaz, który ma unaocznić wszystkim, że udzielanie pomocy nie jest wcale czymś skomplikowanym. Trzeba tylko wiedzieć, jak się do tego zabrać i przede wszystkim nie bać się.
Bardzo dużo osób dorosłych boi się udzielać pomocy. To są osoby, które nigdy w życiu wcześniej się nie uczyły, jak tej pomocy udzielać. Były kiedyś zajęcia na PO 20-30 lat temu. Wytyczne się już zupełnie pozmieniały i to sobie po prostu boją się udzielić pomocy. Nie wiem, jak tej pomocy udzielać. Przeświadczenie jest takie, że lepiej nie pomagać, żeby nie zaszkodzić. A prawda jest taka, że bardzo dużo osób ginie z takiej przyczyny prostej, że nikt tej pomocy po prostu nie udzielił. Nikt nie podszedł, nie odchylił tej głowy do tyłu.
Najważniejsze więc to przezwyciężyć strach, a do tego potrzebna jest wiara we własne umiejętności. Te jednak nabywa się poprzez ćwiczenia, które najlepiej zaczynać jak najwcześniej.
W Polsce bardzo mało ludzi potrafi udzielać pierwszej pomocy. Jeżeli my ruszymy z programem, zaczniemy ten program kierować do dzieci, do tych dzieci najmłodszych, te dzieci, które mają 6, 7, 8 czy 9 lat, zaczną się już teraz uczyć pierwszej pomocy. Zobaczą, jak tej pomocy można udzielić, że czasami wystarczy naprawdę tylko podejść, odchylić komuś głowę i ta osoba przeżyje, to te dzieci też zrozumieją, że warto się tym zainteresować.
Jednak pokazy takie jak ten to nie wszystko. Ważne, by w szkole każdy nauczyciel wiedział dobrze, jak należy udzielać pierwszej pomocy. Później tę wiedzę może przekazywać swoim wychowankom podczas lekcji czy nawet podczas wycieczek.
To są osoby, które same się zgłosiły do tego programu i są naprawdę pozytywnie nastawione do ćwiczeń, chcą się nauczyć, wiedzą, że to jest potrzebne, wiedzą, że jest potrzeba prowadzenia takich zajęć w szkole. I bez problemu, to są podstawy udzielania pierwszej pomocy, to są podstawy, każdy jest w stanie się tego nauczyć.
Ważne jest, by wiedza o pierwszej pomocy była powszechnie dostępna, podkreślają przedstawiciele Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo im więcej ludzi potrafi pomóc ofiarom wypadku, tym większa szansa na to, że pogotowie nie przyjedzie za późno.
Chodzi o to, żeby jak najwięcej dzieci przeszkolonych zostało przez tych nauczycieli, którzy tutaj właśnie dzisiaj są z nami i szkolą się. Ci nauczyciele otrzymają dzisiaj certyfikaty i ich obowiązkiem będzie zdawać relacje potem ze szkoleń i przeszkolenia dzieci.
Pokaz pierwszej pomocy w Skokach zorganizowała miejscowa biblioteka publiczna. Instruktorami byli przedstawiciele Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wzięło w nim udział 40 nauczycieli ze szkół podstawowych powiatów wągrowieckiego, gnieźnieńskiego i obornickiego.
Nie jest trudno, ale trzeba trochę zachować zimnej krwi, żeby w chwili, kiedy dojdzie do takiego zdarzenia, umieć sobie przypomnieć te wszystkie rzeczy, które tutaj były mówione. To są proste rzeczy, naprawdę bardzo proste rzeczy.
Szkolenie jest bardzo potrzebne, dlatego że ludzie się po prostu boją pomagać innym, a gdy widzą wypadek, to tylko panikują i obserwują, ale nikt nie pomaga.
Bardzo nam się podoba, przydatne w pracy z dziećmi przede wszystkim.
Myślę, że dzieci są często odważniejsze i bardziej spontaniczne niż dorośli i myślę, że może być z nich więcej pożytku niż niejednego dorosłego.
Każda ze szkół, której pedagodzy wzięli udział w tym kursie, dostanie od orkiestry specjalne pomoce naukowe, fantomy do ćwiczeń, a także książki i filmy instruktażowe. To pierwszy taki kurs w powiecie wągrowieckim. Czy będą następne? Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jak zwykle jest gotowa do wspierania takich akcji. Trzeba tylko jeszcze znaleźć chętnych do zorganizowania ich na swoim terenie. Biblioteka w Skokach zaczęła. Teraz powinni pojawić się inni.